Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję VOCOlinc Ripple, czyli taniego dyfuzora z obsługą Apple HomeKit. Zestaw sprzedażowy jest dość ubogi i w zestawie znajdziemy praktycznie tylko dyfuzor oraz zasilacz i instrukcję obsługi. Na ostatniej stronie powinien być jeszcze kod do łączenia się z Apple HomeKit, no i to tyle. Omawiając obudowę, to od spodu mamy antypoślizgowe nóżki, jest też kilka symboli i znaków towarowych oraz wlot powietrza. Od góry z kolei mamy wylot zwilżonego powietrza wraz z ultradźwiękową mgiełką, na przodzie jest logo producenta, a pod nim małe okienko, przez które widoczne jest podświetlenie. Na samym dole mamy jeszcze trzy klawisze funkcyjne. Od lewej strony jest włącznik, który pozwala nam włączyć pracę, a także sterować pierwszym i drugim poziomem intensywności działania. Drugi klawisz to timer z możliwością ustawienia czasu, po jakim dyfuzor się wyłączy. Do wyboru mamy 2, 4 albo 6 godzin, wybierane pojedynczymi krótkimi kliknięciami. Dłuższe przytrzymanie resetuje ten timer i warto tu od razu dodać, że urządzenie domyślnie jest zablokowane, że może pracować 8 godzin bez przerwy, no chyba że wcześniej wyczerpie się woda. Ostatni klawisz pozwala na sterowanie oświetleniem. Krótkie wciśnięcie włącza i wyłącza światło, dłuższe z kolei pozwala na zmianę kolorów. Na tyle mamy jeszcze złącze do podłączenia zasilacza. Cała obudowa jest podnoszona do góry, zostaje wtedy tylko podstawa i w taki sposób dostajemy się do pokrywy wody, a pod nią znajdziemy miejsce właśnie na wlanie cieczy, która jest niezbędna do pracy urządzenia. Przed pierwszym uruchomieniem na pewno należy wyjąć ze środka obudowy zasilacz. Jest tutaj także kilka piankowych zabezpieczeń i dopiero wtedy wlewamy wodę wraz z olejkami zapachowymi. Dodam tutaj, że maksymalnie mieści się 220 ml wody, a na ściance jest wyznaczona linia, której nie powinniśmy przekraczać. Do konfiguracji VOCOlinc Ripple potrzebujemy aplikacji VOCOlinc, która jest dostępna na iOS-a i Androida. Musimy tutaj założyć konto albo za pomocą maila, albo przy użyciu konta Google lub Amazon. Następnie przechodzimy do dodawania nowego sprzętu. W tym celu klikamy plusa w prawym górnym rogu. Podczas łączenia urządzenie musi być aktywowane w trybie parowania. Domyślnie powinien być on aktywowany przy pierwszym uruchomieniu urządzenia. Możemy go też wywołać, przytrzymując przez kilka sekund środkowy klawisz dyfuzora. Po chwili od wejścia w tryb parowania VOCOlinc Ripple powinien pokazać się w aplikacji. Tutaj podczas konfiguracji podajemy jeszcze hasło i obsługiwane są sieci Wi-Fi o częstotliwości 2,4 GHz. Następnie możemy tutaj jeszcze podać nazwę naszego dyfuzora oraz osobno dodać nazwę oświetlenia. Na samym końcu jeszcze ustalamy lokalizację sprzętu, przypisując go do konkretnego pomieszczenia. Całość zatwierdzamy i konfiguracja zakończona. Delikatna zmiana jest jeszcze w przypadku iOS-a. Od razu podczas konfiguracji dostaniemy poproszenie o zeskanowanie kodu do Apple HomeKit i jest on dostępny albo na tej karteczce z instrukcją obsługi, albo drugi raz jest jeszcze pod pokrywą obudowy.
W taki sposób urządzenie od razu jest dostępne zarówno w aplikacji, jak i właśnie w Apple HomeKit. Jeśli chodzi o funkcjonalność, to od razu po wejściu w aplikację i wybraniu urządzenia do dyspozycji mamy dwie sekcje z ustawieniami. Osobno są tutaj działania dyfuzora oraz samego oświetlenia. W zakładce z ustawieniami dyfuzora znajdziemy przede wszystkim możliwość włączenia i wyłączenia działania. Pod tym możemy dostosować mod działania, wybierając jeden z dwóch trybów intensywności. Nad włącznikiem z kolei znajdziemy timer, gdzie ustalimy, za ile dokładnie czasu ma się wyłączyć urządzenie. Możemy tu dopasować co do minuty, za ile urządzenie ma zakończyć pracę, co daje stanowczo więcej możliwości niż samo korzystanie z klawiszy na obudowie. Od góry znajdziemy jeszcze dwie zakładki. W pierwszej dostosujemy, kiedy urządzenie ma się automatycznie włączać i wyłączać. Dostosujemy tutaj też od razu moc działania oraz powtarzalność takiego harmonogramu. Ostatnia zakładka to Settings, gdzie znajdziemy nazwę urządzenia, ustalimy strefę czasową czy dostosujemy lokalizację. Sprawdzimy także podstawowe informacje o sprzęcie, aktywujemy powiadomienia o opróżnieniu pojemnika na wodę oraz usuniemy cały sprzęt z aplikacji. Druga kategoria ustawień z możliwością od razu sterowania oświetleniem zawiera włącznik oraz suwak regulujący jasność światła. Pod tym umieszczono 7 zdefiniowanych kolorów, jest też klawisz Edit, gdzie dobierzemy dosłownie każdy kolor z palety. Dostępne są różne kolory, a także biel z regulacją tego, jak bardzo ma ona mieć ciepłą barwę. Od góry ustawień znajdziemy jeszcze efekty, gdzie możemy ustawić automatyczne przełączanie się kolorów, możemy ustalić kolory, jakie będą się pojawiały, ich częstotliwość oraz oczywiście jasność. Do dyspozycji mamy trzy predefiniowane tryby, jednak oczywiście możemy dowolnie je sobie zmienić. W kolejnej zakładce znajdziemy harmonogramy zmian oświetlenia z doborem kolorów i jasności. Oprócz tego, tak samo jak w przypadku samego dyfuzora, ustalimy tutaj także powtarzalność harmonogramów z możliwością zaznaczenia konkretnych dni. Ostatnia zakładka jest praktycznie taka sama, mamy tutaj ustawienia, więc zmienimy nazwę, lokalizację, czas oraz uzyskamy podstawowe informacje o sprzęcie. Ten program oczywiście wygląda tutaj niemal tak samo na Androidzie i iOSie, funkcjonalnie jest też to samo, jednak mimo wszystko obsługa na urządzeniach Apple jest stanowczo łatwiejsza i przyjaźniejsza. Przede wszystkim na Androidzie za każdym razem po wyjściu z aplikacji nasze konto się wylogowuje, wchodząc więc ponownie musimy się na nowo zalogować, no i niestety jest tak za każdym razem. Do tego miałem sytuację, że urządzenie całkowicie zniknęło mi z aplikacji po kilku dniach testów, no i niestety po przywróceniu ustawień fabrycznych nie udało mi się dodać już tutaj pełnej funkcjonalności, zostało tylko sterowanie oświetleniem, a i tak nie w pełni działające. Sprawdziłem to na kilku telefonach, no i niestety się nie udało, coś typowo jest tutaj nie tak z tą aplikacją na Androidzie. Szczególnie, że po wielu próbach i niepowodzeniach w łączeniu sięgnąłem po iPhone'a i tutaj totalnie nie ma żadnych problemów, połączenie przebiegło sprawnie i prosto, a wszystkie funkcje są dostępne i nic się tutaj nie wylogowuje. Czyli jednym słowem jest tak, jak być powinno. W aplikacji i na iOSie, i na Androidzie zauważam jednak jeszcze dwie wady. Przede wszystkim nie mamy tutaj języka polskiego, co może być dla niektórych sporą przeszkodą.
Poza tym, mimo logowania się na konkretne konto, tak naprawdę urządzenie jest przypisywane jakby do konkretnego smartfona, więc jednocześnie sprzęt jest dostępny tylko na jednym smartfonie, w którym przeprowadziliśmy konfigurację. Całkowicie tego nie rozumiem, szczególnie że na zewnętrznych asystentach całość jest tutaj już jak najbardziej dostępna. A jak o tym mowa, to oczywiście tak jak wspominałem, mamy tutaj obsługę Apple HomeKit, no i trzeba przyznać, że obsługa przebiega tutaj ultra dobrze. Wchodząc w ten sprzęt w aplikacji Dom mamy do dyspozycji dwa suwaki do sterowania mocą pracy oraz do regulacji jasności. Pod tym mamy jeszcze kilka zdefiniowanych kolorów, z których od razu możemy skorzystać. Przesuwając od dołu do góry utworzymy jeszcze sceny działania, zmienimy nazwę czy przypiszemy sprzęt do konkretnego pomieszczenia. Możemy także rozdzielić sobie VOCOlinc Ripple na dwa osobne urządzenia, czyli będziemy mieli wtedy osobno dyfuzor i oświetlenie. Zresztą tak samo jest w asystencie Google i Amazon Alexa. Tutaj dodawanie sprzętu w tych asystentach polega po prostu na zalogowanie się do konta VOCOlinc, no i wtedy od razu na liście pojawią się dwa nowe sprzęty. Funkcjonalność oczywiście jest tutaj dużo mniejsza, ponieważ przy dyfuzorze możemy tylko włączyć i wyłączyć działanie, a przy oświetleniu możemy sterować kolorami i jasnością. Możemy za to skorzystać od razu też z asystentów głosowych i zarówno przez telefon, jak i na zewnętrznych głośnikach to sprawdza się jak najbardziej ok. Jeśli chodzi o skuteczność działania, to na pewno ten sprzęt bardzo dobrze rozprowadza zapachy. Tak naprawdę wystarczy nawet jedna kropla olejku zapachowego, a po niecałej minucie jest on wyczuwalny w całym pokoju. Intensywność oraz trwałość zapachu oczywiście będzie zależała od konkretnego olejku. W moim przypadku ze zwykłymi olejkami z marketu zapach był wyraźny i wyczuwalny przez około 2 godziny. Później stopniowo ta intensywność będzie się zmniejszała. Oprócz dodawania zapachu do naszego wnętrza mamy tutaj oczywiście też możliwość nawilżania powietrza i do tego jest wykorzystywana mgiełka ultradźwiękowa. Nie ma co jednak oczekiwać, że będą tutaj jakieś bardzo spektakularne efekty i sprawdzając nawilżenie powietrza trzykrotnie za pomocą trzech różnych czujników uzyskiwałem mniej więcej takie wyniki. Na najniższej mocy działania po dopiero 3 godzinach wilgotność zwiększyła się o 1 punkt procentowy, kolejne 1-2 punkty procentowe zwiększyły się po 2 godzinach, następnie po kolejnych 2 godzinach jeszcze 1 punkt procentowy, a następnie już była utrzymywana ta wilgotność o około 3-4 punkty procentowe wyższa niż początkowa wartość, aż do skończenia się wody. Na wyższym trybie pracy jest to nieco lepiej, ponieważ już po godzinie jesteśmy w stanie zwiększyć wilgotność nawet o 2 punkty procentowe, potem po kolejnej godzinie nawet 2-3 punkty procentowe więcej, jeszcze jeden dodatkowy punkt procentowy po kolejnych 2 godzinach i po kolejnej godzinie jeszcze jeden punkt.
Tak więc maksymalnie te 6-7 punktów procentowych aż do wyczerpania się wody jesteśmy w stanie tutaj osiągnąć. Testy przeprowadzałem jednak w dość suchych wnętrzach, w bardziej wilgotnych te efekty mogą być jeszcze mniejsze. Jeśli chodzi o wydajność, to te 220 ml wody pozwala zapewnić do 8 godzin pracy na maksymalnym trybie. Czas ten wydłuża się do jakichś 12 godzin po obniżeniu mocy działania. Jest to według mnie dość długi czas i widać, że urządzenie tak szybko tej wody nie zużywa. Podsumowując, szczerze mówiąc mam dość mieszane uczucia do tego sprzętu. A szkoda, no bo cena jest na poziomie 170 zł, co biorąc pod uwagę obsługę z Apple HomeKit, do tego jest Amazon Alexa oraz Google Home, to jest to mega dobra cena. Dodatkowo urządzenie na pewno bardzo skutecznie rozprowadza zapach, do tego czas działania jest długi, a dodatkowe, mocno dostosowywalne oświetlenie dodaje klimatu do wnętrza. Szkoda jednak, że to urządzenie nie działa zbyt dobrze na sprzętach z Androidem. No bo o ile na iOSie ta aplikacja działa bardzo dobrze, to na Androidzie jest praktycznie nieużywalna. Dochodzę więc do wniosku, że jest to sprzęt głównie dla osób korzystających z urządzeń Apple. Na Androidzie niestety on się nie za bardzo sprawdza. Dla kogo jest więc VOCOlinc Ripple? Przede wszystkim dla osób, które chcą dodać zapachu do swoich wnętrz, oprócz tego mieć stylową lampkę nocną sterowaną głównie ze sprzętów Apple. Nie będzie to na pewno jednak sprzęt do skutecznego nawilżania powietrza, jest to jednak urządzenie głównie dla zapachu oraz koloru. A co wy myślicie o tym sprzęcie? Czy wy byście go kupili, czy raczej szukalibyście czegoś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zapoznania się z pisemną wersją na oiot.pl, gdzie znajdziecie nie tylko ten test, ale także sporo innych ciekawostek na temat internetu rzeczy. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!